Cześć! Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak z takich zwykłych styropianowych jajeczek zrobić bardzo ładne jajeczka wielkanocne, którymi możecie ozdobić swój dom albo nawet swój koszyczek wielkanocny czy stół na śniadanie wielkanocne. Potrzebne produkty znajdziecie teraz na ekranie. I zabieramy się za pierwszy pomysł. Jest nim takie papierowe, trochę przypominające szyszkę jajeczko. Potrzebna nam fioletowa kartka z bloku technicznego, na której cyrklem wyznaczam kółeczka. Kółeczka takiej szerokości 2 do 3 cm max. Potrzebne jest ich bardzo dużo. Ilościowo nie jestem Wam w stanie powiedzieć ile, bo dokładałam ich i dokładałam, dorabiałam, ale to możecie już na bieżąco stwierdzić, jak będziecie robić swoje jajko, bo też im większe jajko, tym więcej tych kółek potrzeba. Wycięte kółeczka przecinam na dwie części, żeby powstały mi z nich ćwiartki, czyli 4. I tak przygotowane ćwiartki będziemy przyklejać klejem na gorąco do jajeczka. W kółeczko, w kółeczko, półokrągłymi częściami do góry, tak żeby jedna ćwiartka zachodziła w drugą ćwiartkę, żeby nie były one położone tak obok siebie, żeby te białe części styropianu były widoczne. Na zakładkę po prostu, żeby jedna nachodziła na drugą, trochę jak rybie łuski albo jak na syrenium ogonie te łuski wyglądały. Myślę, że nie jest to takie trudne do ogarnięcia. Ja tu troszkę przyspieszyłam, bo jest to bardzo czasochłonne, ale naprawdę efektowne. Takie jajeczko możecie zrobić w każdym kolorze. Ja wybrałam akurat taki fioletowy, bo ten papier bardzo mi się podobał i stwierdziłam, że będzie naprawdę świetnie wyglądał w tej wersji. A wydaje mi się to taki fajny wiosenny kolor, który swego czasu, a chyba jeszcze teraz, jest naprawdę modny. No i co? Jajeczko sobie oklejamy, oklejamy, oklejamy aż do samego końca, a na koniec postanowiłam dodać tylko małą kokardkę z sznurka jutowego, która dodaje tu takiego fajnego uroku. Styropianowe jajka możecie kupić w różnych sklepach z kreatywnymi produktami, są one dostępne często w Pepco, w Action, na Allegro w wielu sklepach. Myślę, że wiele takich rzeczy teraz jest łatwo dostępnych w takich sklepach, które na co dzień mijamy obok siebie. Są one dostępne też w różnych rozmiarach, są małe, większe, ogromne jajeczka, jakie tylko sobie zażyczycie, takie jesteście w stanie znaleźć. No a to, co z nich stworzycie, to już Wasza własna inwencja twórcza, dlatego ja jestem po to, żeby Wam czasem troszkę w tym pomóc. Jeśli oglądacie mój kanał troszkę dłużej, to wiecie, że na Boże Narodzenie robiłam z nich żołędzie na choinkę, takie świąteczne, bożonarodzeniowe żołędzie, a teraz z tych samych styropianowych jajek powstają jajka wielkanocne.
Czas teraz na tą wstążeczkę z sznurka jutowego. Zrobiłam po prostu taką zwykłą, najzwyklejszą kokardkę. Lubię bardzo sznurek jutowy wplatać w takie prace. Według mnie on jest bardzo uniwersalny i taki bardzo delikatny, naturalny. Sprawdzi się w takich wnętrzach boho-rustykalnych, w takich delikatnych, dziewczęcych wzorach. No i co? Przechodzimy do kolejnego pomysłu. Będzie to teraz bardziej cukierkowa wersja. Potrzebny nam klej do dekupażu, klej do tapet, bibuła w dowolnym kolorze, którą rozcinam na takie niewielkie prostokąty. I jak widzicie, wbiłam sobie w to moje jajko patyczek, żeby nie pokleić się tym klejem. Trzymam sobie je po prostu za ten patyczek, potem patyczek będzie usuwany. Przyklejamy sobie tę bibułę klejem do naszego jajka. Zrobiłam tutaj dwie warstwy tej bibuły, bo ta pierwsza troszeczkę mi prześwitywała. W zależności od tego, jaki kolor mamy, jak jasny on jest, może się okazać, że tych warstw będzie potrzeba więcej. No to już będziecie w stanie stwierdzić, jak zobaczycie ten efekt finalny jajeczka. Po tych dwóch warstwach, tak jak już wcześniej wspomniałam, pozostawiam moje jajeczko do wyschnięcia, ale zanim tak finalnie wyschnie ta farba, to będę przyklejała do niego jeszcze biały papier, więc tak zostawić, żeby było na wpół klejące, że tak powiem. I kiedy jeszcze trochę się będzie kleiło, będziemy się zajmować przyklejaniem białych akcentów. Ja tutaj przewinęłam troszeczkę ten film, porozrywałam sobie blok rysunkowy w kolorze białym na takie małe skrawki papieru. Im bardziej nieregularne, tym lepiej. Mogą one być właśnie takie poszarpane, porozrywane. I tak jak mówiłam, na ten niedoschnięte do końca jajko przyklejam sobie, tworząc taki wzór, można powiedzieć, popękanej ziemi, popękanej skórki albo nawet żyrafy, bo one też mają takie centki. I właśnie dlatego nie chciałam, żeby ta warstwa kleju była całkiem, całkiem mokra, żeby właśnie te kwadraciki nie rozmoczyły się i nie przykleiły na płasko, bo właśnie nimi chciałam dodać takiej tekstury, że to jajko jest nieregularne, takie popękane, a ten na wpół wyschnięty klej przylepiał je tylko na środku, a krawędzie delikatnie odstają. Teraz pozostawiamy jajko już do całkowitego wyschnięcia, a kiedy wyschnie, usuwam patyczek i pozostaje już tylko przyozdobić je wstążeczką. Stwierdziłam, że skoro mamy tutaj taki cukierkowy różowy kolor, to zrobię też wstążkę w takim mocnym, kontrastowym różu i nasze jajko jest już gotowe.
Ostatnim pomysłem na dzisiaj będzie jajko z kwiatami z dekupażu oklejone serwetką. Tutaj też przyda nam się biała kartka z bloku rysunkowego, którą rozrywam na małe kawałki, dlatego że serwetka po przyklejeniu prześwituje i byłoby widać strukturę tego styropianu i ten jego niezbyt biały, taki przyżółknięty kolor. Dlatego właśnie najpierw oklejam sobie białym papierem z bloku rysunkowego, a następnie dopiero na ten papier przyklejam serwetkę. Nie wzięłam sobie tutaj patyczka, bo to jajko było robione jako pierwsze, dopiero później jak już się pokleiłam porządnie tym klejem, to wpadłam na pomysł, żeby jednak ten patyczek wbić od spodu, dlatego Wam polecam tutaj <laughs> też ten patyczek przykleić. Będzie to o wiele czystsza robota. Oczywiście bez patyczka też się da przeżyć, no ja ręce umyłam i jestem teraz już czyściutka, ale przy wykonywaniu, no nie powiem, nie było to zbyt przyjemne. Przyspieszyłam, mamy już przyklejony ten cały papier i na to mokre jeszcze jajeczko będę przyklejać tę najcieńszą warstwę serwetki z wzorem. Rozdzielam sobie ją, odrywam te dolne części białe, to jest serwetka trzywarstwowa, dlatego dwie warstwy idą do oderwania, a ta jedna z wzorem kwiatów będzie przyklejana. Wycinam sobie tutaj interesujące mnie kwiatki i na to mokre jeszcze od kleju jajeczko będę przyklejać delikatnie serwetkę. Tutaj trzeba uważać, żeby przyklejać czystymi paluszkami, bo jeśli dotkniemy mokrymi poklejonymi od kleju, to serwetka zacznie przyklejać się do palców i rozrywać. Nie staram się, żeby ten wzór był idealnie na gładko przyklejony, bo i tak tego tutaj nie będzie widać. To jest tak mocny, tak kolorowy, tak bardzo wyrazisty wzór, że po prostu nie będzie to widoczne. Jeśli chcecie mieć łatwiejszą robotę, to polecam Wam też takie nieregularne wzory właśnie, na których dużo się dzieje. Geometryczne mogą nie zdać tutaj zadania. Kiedy całe jajko mamy już oklejone tą serwetką kolorową, jeszcze raz, żeby już zabezpieczyć tę serwetkę, nakładam warstwę kleju do dekupażu i pozostawiam jajko do całkowitego wyschnięcia. Ja ten drugi kubeczek tu u góry mam po to, żeby na nim ułożyć <laughs> to jajko, żeby wyschło. No i tak jak widzicie, postanowiłam na koniec przewiązać je sznurkiem jutowym. Bardzo mi tu do tych kwiatów ten sznurek spasował, spodobał mi się. No i nasze jajo jest już prawie gotowe. Dajcie znać, czy te pomysły Wam się spodobały. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. No i zostańcie ze mną na dłużej, subskrybujcie mój kanał. Ja się z Wami powoli żegnam. No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!